Wirtualne studio fryzjerskie Ruda i Andżela zaprasza. Jeśli jesteś znudzona, znudzony swoim wyglądem, to proponujemy zmianę looku. Za pomocą programu Happy Hair wirtualny stylista odmienisz swój style. Wystarczy, że przyślesz nam zdjęcie swojej twarzy z włosami na numer telefonu sześćset zero zero pięć siedem osiem dwa albo e-mail S D S przystanek Betlejem małpa gmail kropka com. P S. Wirtualne studio fryzjerskie Ruda i Andżela nie ponoszą odpowiedzialności za szkody psychiczne związane ze zmianą fryzury. Cześć, to ja, tutaj Andżela z zakładu fryzjerskiego Ruda i Andżela. W zeszłym tygodniu, jak oglądaliście, jesteście naszymi followersami, to um, założyłyśmy studio fryzjerskie. Jesteśmy po pierwszych takich konsultacjach wspólnych. I mm, Kasia Ruda oglądnęła po prostu, mm, przyjrzała się tak sobie z boku na filmiku i stwierdziła, że po prostu najlepszą fryzurą była właśnie ta, którą tutaj prezentujemy. Więc tutaj mm, dzisiaj z Kasią Rudą tylko żeśmy troszeczkę podciągnęły make-upik, to znaczy tak, ja wiem, że Kasia po prostu Ruda nie bardzo lubi make-up, że nawet ma po prostu takie alergologiczne problemy, ma alergię na make-upy, ale ja jej mówię, Ruda, słuchaj, Ruda, masz taką piękną cerę, w ogóle gładziutką, śliczniutką, uśmiech też masz piękny, więc w zasadzie oczy, wszystko okej, nie? W zasadzie e, jesteś naturalność, naturalność, słuchaj, mówię Ruda, nie? Więc tak naprawdę leciutko tylko daliśmy szmineczkę z błyszczykiem, cień pod oczy, ale tak naprawdę tylko i wyłącznie tak po prostu dla takiego, takiej smugi na twarzy. Także, że ja taką właśnie Kaśkę, Kaś, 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 Kasię lubię po prostu, Ruda, naturalne, tu stawiamy na, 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 na naturalizm, na, na po prostu normalny wygląd skóry i bez szaleństw z make-upem.
No a tutaj słuchajcie, ja, Andżela, no słuchajcie, ja to trochę przyszalałam, powiem wam szczerze, ja lubię make-up bardzo mocny, taki, e, taki po prostu podkreślający moją, moją kobiecość, nie? No i tutaj żeśmy z Rudą po prostu e, poszły na całość, no nie wiem, czy wam się to podoba, to jest raczej taki po prostu raczej look na jakiś koncert, na jakiś taki wieczór, ale, ale wiecie, że jestem szalona, więc tutaj e, no mocno pociągnęliśmy po prostu po ustach szminką, e, po prostu bardzo trendy są teraz e, e, wokół oczu, e, po prostu e, te rąby, a nie, a nie elipsy. E, Także, że poszliśmy, no i oczywiście mocno maskarą żeśmy pociągnęły. No słuchajcie, no ja powiem, no powiem wam też tak, że no ze mną to już niewiele da się zrobić. Ja niestety tutaj nie, no po prostu Ruda jest po prostu piękna, naturalnie. No ja chociażbym nie wiem ile tego make-upu po prostu naładowała, to jednak po prostu, no jednak widać, widać, że no piękna to ja nie jestem, no. A teraz e, <clears throat> nasza, nasza pierwsza klientka, nasza pierwsza klientka e, z, z zakładu fryzjerskiego e, Ruda i Andżela, wirtualne studio, e, to Madzia. Madzia jest, słuchajcie, przyjaciółką e, Rudej, Rudej Kasi. Jeżdżą sobie razem busem e, i dzisiaj po prostu e, Magda poddała się naszej metamorfozie, sprawdzali, sprawdzamy, co możemy po prostu tutaj z Magdą zrobić. No z Rudą próbowaliśmy różne, naprawdę bardzo długo żeśmy się zastanawiały, co zrobić z fryzurą Magdy, bo zaczęliśmy od fryzury. No Madzia ma bardzo fajne takie, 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 taki ma swój styl, nie? Chcieliśmy ją tutaj wydobyć z niej troszkę tej, troszkę tej kobiecości, tak? Czyli mamy taką taką, no Madzię w różnych odsłonach. Ta pierwsza odsłona to jest taka bardziej, no właśnie kobieca. Puściliśmy tutaj grzywkę, no włosy dłuższe, no może nie rude, ale gdzieś tak w, w, w taki brązik bardzo delikatny, taki, taki pociągnięty. No ciekawi jesteśmy z Rudą, ciekawe jesteśmy, czy nam, czy nam, czy Madzie się to po prostu spodoba. To jest pierwsza propozycja. Madzia, Madzia to jest taka no, bardzo fajna dziewczyna, tak, ma, ma mamę Jolę, tatę Leszka, też jesteśmy ciekawi, to jest taka kolejna propozycja, no po prostu takiej trochę grzecznej dziewczynki, tak, może, może zastanawiałyśmy się z Rudą, czy ta fryzura nie jest taka po prostu za bardzo przeciężkawa.
bo no, no, grzyweczka jest rozdzielona, ale no, może też Madzia oceni i może pani Jola też no, jest kobietą, prawda, też pewnie tam ją czesze się, czesze się razem, no. Pan Leszek też e, przecież e, może się wypowiedzieć, nie, czy to jest e, po prostu fajne, czy to jest niefajne. E, no także taka druga propozycja, no mi tak troszeczkę, troszeczkę przypomina Monikę Olejnik. E, Propozycja na wieczór dla Magdy. Tak, tutaj na takie wyjście po prostu wieczorowe, jakaś, jakiś, jakiś, jakiś koktajl bar, jakiś, jakaś opera, jakaś, jakiś teatr, nie? Czy to by poszła z panią Jolą, czy z panem Leszkiem. Proponujemy tutaj takie uczesanie bardziej e, właśnie wieczorowe. E, no, ten kolor, zastanawiałyśmy się z Rudą, czy właśnie ten kolor nie jest troszkę za ciemny, no zastanawiamy się, ale to naprawdę można, można, można jeszcze spróbować się czymś pobawić, oczywiście paletą barw, ale no my proponujemy coś takiego. Tutaj e, na wieczór lekki makijażyk proponujemy, naprawdę e, leciutko szmineczką podkreślone usta i odrobinę cieniu e, pod oczy, e, żeby nadać taką, taką, e, taką po prostu zwiewność. E, no, to jest nasza propozycja na wieczór. No i moja droga Madziu i wszyscy, wszyscy nasi styliści, miłośnicy fryzur i zmiany swojego looku. Moja droga Madziu, to jest coś, co ci proponuję na sam koniec, tak? To jest po prostu styl na Jessica Albę. No, fajne, modne cięcie po prostu z, na lewą stronę, zapuszczone włoski, przerzucone z nad prawego ucha. Czyli troszkę tak jak wykorzystując tą fryzurę, którą masz teraz, nie? Oczywiście mm, można tutaj dodać jakąś tam e, e, broszeczkę czy jakąś spineczkę, to ewentualnie porozmawiamy jeszcze o tym. Natomiast to jest, wydaje mi się, taki, taki faktycznie hit. E, e, bardzo fajnie tutaj e, jest, jest podkreślone, jest podkreślona twoja, twoja właśnie kobiecość, nie? Tutaj szmineczka też. Proponujemy lekko, lekko, lekkie cienie pod oczy, ale, ale nic więcej, nic więcej nie trzeba, naprawdę jest fajnie, naturalnie. No, ciekawe, czy ci się taka Jessica Alba spodoba. Zgłosił się do nas też, do naszego studia fryzjerskiego Ruda i Andżela, no nasz przyjaciel Krzysiu z Dzichu i powiem, no tutaj No tutaj powiem, że mm, ja miałam, ja Andżela miałam trochę problem, natomiast no Ruda, Kaśka, to jest po prostu bardziej pomysł Rudej na, na Krzysia. No one go lepiej znają, razem z Madzią właśnie z, ze swoją przyjaciółką, one często po prostu jeżdżą z Krzyśkiem busem, więc no mają więcej wspólnych y, tematów i chyba się lepiej znają, więc ja tu odpuściłam raczej. Zdałam się na wyczucie i intuicję Rudej. No, ciekawe tutaj, co Krzysiu na ten temat. Pierwsza propozycja to może taka bardziej do pracy, na dzień, co, na, na, na co dzień, tak? Propozycja Rudej, że masz taką, ma, masz taką grzyweczkę, włoski właśnie takie, takie rudawe, no grzyweczka wycieniowana, zdegażowane włoski po, po, po obu stronach nad uszami, no. Um, po prostu wydobywa z ciebie takiego troszeczkę, um, takiego troszeczkę, no myślę, bardziej um, takiego, um, no myślę, że to gdzieś tak um, w kierunku takiego bardziej chochołka. Druga propozycja Rudej to jest no, fryzurka taka również z grzyweczką. Ruba, Ruda lubi grzyweczki, więc dla Krzysia też proponuję tutaj grzyweczkę. No z racji tego, że Krzysiu już ma tak no, czterdzieści osiem lat i być może, być może pamięta Beatlesów, to tutaj mamy taką propozycję, prawda, troszkę, troszkę John Lennon, prawda, troszkę Beatlesi, zapuszczone P K S-y. No taka myślę spokojnie na, na wyjście do sklepu, na takie, taką, tak do, też do codziennej pracy, też warto rozważyć, czy, czy, czy nie fajna fryzurka. No propozycja Rudej zdecydowanie. No ja Andżela też próbowałam troszkę podziałać tutaj z, z Krzysiem, żeby coś zrobić z jego, prawda, fryzurą. No i słuchajcie, no ciężko mi było, naprawdę ciężko mi było po prostu coś, coś wymyślić, no po prostu ciężki materiał, wiecie, no, do pracy. No ale co ty, Krzysiu, na to? Zastanawiałyśmy się z Rudą, no, no co, co ty, Krzysiu, na to? No, no troszkę już lat masz, tak? Ale no Justin Bieber, zdecydowanie tutaj bym ci polecała, no jakieś trzynaście lat mniej od razu. Justin Bieber, ja proponuję to bardziej tak właśnie na jakieś, na jakieś imprezki, jakieś, jakieś szaleństwo takie, takie koncertowe, no i e, też e, w kontaktach właśnie z dziewczynami, no to zawsze Justin Bieber działa po prostu, także że tutaj polecam, e, polecam spróbować pójść w tym kierunku, ale nie wiem, czy coś z tego wyjdzie naprawdę.
No ostatnia propozycja dla Krzysia to już w ogóle jest odjazd, odpał, szaleństwo, tak. To już jakaś, em, jakaś impreza w stylu mm, technoparty, po prostu szaleństwo, e, no bardzo mocno rude, czerwone włosy, to też z Kaśką poszłyśmy po całości. E, no myślę, że jakbyś po prostu em, przyjechał e, busem e, na, z taką fryzurą i był u nas na zajęciach, prowadził zajęcia, to po prostu, no myślę, że e, naprawdę e, po prostu dziewczyny no, zwróciłyby uwagę na ciebie. E, no możesz sobie spróbować, Krzysiu, zaeks- zaeksperymentować, jeśli jesteś odważny. E, Słuchajcie, no ym, dziękujemy za to, że, za to, że Madzia i e, Krzysiu tutaj się odważyli em, swoje twarze z włosami przesłać em, do naszego studia fryzjerskiego. Zapraszamy, zapraszamy też innych. Em, no i e, ciekawi jesteśmy z Rudą, e, jak Wam się podobały em, nasze propozycje, szczególnie ciekawi jesteśmy, Madziu, Twojej odpowiedzi, e, odpowiedzi pani Joli, pana Leszka, e, tutaj odpowiedzi Krzysia, e, ewentualnie po prostu Moniki, jego dziewczyny, mm, jak, e, jak ona widzi, prawda, e, jakiś, jakąś zmianę looku u swojego Krzysia. No to słuchajcie, no to tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Pa! Na zakończenie takiego przedstawienia naszego wirtualnego studia fryzjerskiego Ruda i Andżela chcemy jeszcze raz z Kasią Rudą e, zaprosić Was do przesyłania swoich zdjęć, fotek, twarzy, przede wszystkim z włosami, nie? Em, I wtedy, jeśli chcecie zmienić swój po prostu look, to z Kasią, e, Domagasią Rudą e, ustali, zaproponujemy wam pewne propozycje, wam złożymy i być może się po prostu zgodzicie, mm, opublikujemy to i będziemy dyskutować na temat fryzur. Numer telefonu, na który możecie przysyłać foty: sześćset sześćdziesiąt zero zero pięć siedem osiem dwa, e-mail S D S przystanek Betlejem małpa gmail kropka com. Ruda i Andżela zapraszają. Bye!